Cześć Wam! Ostatnio troszeczkę chyba za bardzo się miksują treści merytoryczne, które są na tym kanale zamieszczane, bo po to został stworzony pod posty, pod diety, pod zdrowie, z częścią odrobinę prywatną, czyli z moimi podróżami. Obiecuję, że niedługo to oddzielę, znaczy czy niedługo to nie wiem, ruszając do Indii zrobię sobie zupełnie inny kanał podróżniczy, a zupełnie czym innym będzie ta część postna, zdrowotna, dietetyczna, ale dzisiaj nadrabiam części dietetycznej. Uważam, że jeden z najciekawszych tematów i na pewno bardzo na czasie, związane z wahaniami cukru podczas postu. I przygotowałem dla Was kilka rzeczy, z którymi się spotkałem. Za chwilę je Wam przedstawię. Monitorowanie cukru i ciśnienia to jest dla mnie postne, absolutne must have. Wystarczy najprostszy glukometr z zakupem pasków do pomiaru cukru, nie trzeba mieć tego z pomiarem ciał ketonowych i zwykły ciśnieniomierz. Nieduży wydatek, a zupełnie inny komfort poszczenia. Zacznijmy od tego, że dzisiaj mówimy tylko o cukrze. Ciśnienie zostawimy sobie może na inny czas, ale zacznijmy o cukrze. Trzeba by to monitorować na kilka dni przed rozpoczęciem postu. Ktoś, kto ma problemy z cukrem, z poziomem glukozy w surowicy krwi, no to jakby wie, że to jest stałe monitorowanie. Natomiast ktoś, kto nigdy tego nie robił, a chciałby do tego podejść rzetelnie, to ja od razu mówię, zacznij jeszcze dzień, dwa, trzy przed postem mierzyć sobie i zapisywać ten cukier, no i ciśnienie, ale dzisiaj o cukrze. Więc zapisujemy sobie te 3 dni. Poranny cukier, na czczo. Ważne jest to, żeby to dobrze tego palca wyczyścić, żeby naprawdę mieć przygotowane wszystko i elegancko wykonać ten pomiar. To zajmuje kilka sekund, odczyt też jest w ciągu kilku sekund. Zapisujemy i z bani. Ta sama ręka, ten sam palec, bo nawet jestem w stanie Wam pokazać na zdjęciach, że z poszczególnych palców różnią się odczyty. I tutaj mamy pierwszy podstawowy problem. Odczyty z palca są nie do końca miarodajne. One mogą pokazywać pewną tendencję spadkową, utrzymującą się, wzrostową, ale same w sobie nie są tak bardzo rzetelne jak pomiar w laboratorium. Więc nawet jeżeli ktoś się przygotowuje do postu, to niech sobie glukozę sprawdzi w trakcie pobytu w laboratorium, no a później jeszcze najlepiej, gdyby to mógł skorelować chwilę, moment z własnym pomiarem na własnym glukometrze domowym z paskami i wtedy wie, czy te rozbieżności są duże, czy nie. One mogą być, chodzi tylko o skalę, a zaraz udowodnię Wam, że skala ma ogromne znaczenie. Więc monitorujemy cukier na kilka dni przed przystąpieniem do postu, no i później w trakcie całego okresu postu i podczas wychodzenia też. I teraz jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Pokazuję Wam właśnie zdjęcie, jak bardzo mogą się różnić pomiary. To jest od konkretnego człowieka, którego teraz niedawno prowadziłem, właśnie jest na wyjściu. Zamazuję dane, bo to są prywatne rzeczy, ale no pomiar chyba niekoniecznie. Z tego samego W tym samym momencie wykonane pomiary na jednym glukometrze 109, czyli wysoki cukier, za wysoki, na drugim 90. I to jest przedtreningowy. Poprosiłem, żeby zrobił trening. Po treningu różnica dalej jest ogromna, 97 do 64. Kochani, no widać od razu, że ciężko na tym polegać. Więc nawet jeżeli, po to mówię, że czasami warto mieć wydruk z laboratorium, tak, z jakiejś analityki i porównać go sobie z tym, co wychodzi z palca, żeby przynajmniej wiedzieć, jak ta skala jest różna bardzo. I teraz co robić? Bo przykłady są różne tego, jak ten cukier się zmienia. Załóżmy, że ten pomiar, który mamy, zakładamy, że jest wystarczająco rzetelny, żeby się nim posługiwać i podejmować kolejne działania. Dla mnie, jako osoby, która prowadzi inne Was w poście, to jest niezmiernie ważne. Bo jeżeli ja nie wiem, z jakiego poziomu startowaliście, a nawet od poziomu dnia 0 mamy ten cukier, to on już może być niemiarodajny. Więc ja proponuję, zacznijmy wcześniej, później monitorujemy cały czas, jak on spada i dzięki właśnie temu ja jestem w stanie na końcu powiedzieć, jaki rodzaj diety, jaki rodzaj wyjścia mogę zaproponować, mniej lub bardziej węglowodanowy i tym samym dietę taką mniej lub bardziej węglowodanową, żeby ten cukier utrzymać na właściwym poziomie. Jak ja nie mam tych pomiarów, to mówię, kryształowa kula zepsuta, mogę co najwyżej strzelać, wtedy z założenia biorę, że jednak 90%, uwierzcie mi, nie ma takiego problemu z cukrem. Kiedy tylko wykażę pierwszą chęć dobrego odżywiania się, jakiegokolwiek ruchu, nawet te minimalne wahania cukrowe się normują. Tylko gdzieś 10, może 15%, to już sam sobie strzelam, estymuję te dane, ma naprawdę takie problemy, że trzeba by te diety specjalistyczne wprowadzać, ale na to też jestem gotowy. Gotowy tylko wtedy, kiedy wiem, na czym stoję. Kiedy nie wiem, nie jestem w stanie pomóc. Dobra, i teraz już przeskakujemy do wykresów. Ja Wam pokażę 3 osoby, w tym jestem ja. Najbardziej standardowy, teoretycznie zdrowy typ. Poziom cukru porannego na czczo. Wiem, że w poście się cały czas na czczo, ale ten cukier i tak może się zmienić, jeśli ja wstanę i 2 godziny pochodzę i wtedy dopiero go zmierzę, więc zawsze przyjmujemy, że to jest chwilę po przebudzeniu, po porannej toalecie robię cukier, nie łażę, nie biegam po schodach, nic nie robię i przypominam sobie o 12 czy o 15, tylko zawsze o tej samej porze, najlepiej po przebudzeniu. Więc jeżeli założymy, że standardowy cukier, tak jak według norm jest około, nie może przekroczyć 100, ten na czczo poranny, to ja dokładnie mam taki cały czas. I ten cukier u mnie z pierwszym dniem spada, z drugim jeszcze bardziej, z trzecim jeszcze bardziej i później bardzo nisko się utrzymuje. Jest jeszcze poziom cukru niebezpiecznie niskiego, hipoglikemia, kiedy to ludzie mogą drżeć dłonie, mogą się pocić, mogą mieć różnego rodzaju sytuacje aż po omdlenia. Te poziomy, które ja osiągam dosyć szybko, mogłyby dla niektórych osób być już dosyć niebezpieczne. Ja nie wiem, mam taki organizm, że to znoszę dobrze. Czuję, że jestem spowolniony, ale mój organizm znosi to dobrze, nie jest to dla mnie niebezpieczne. U innych osób tak szybko, gdyby spadał cukier albo z dużo wyższego poziomu, to mogłoby być dyskomfortowe i bardziej niebezpieczne. Ale my dzisiaj rozmawiamy o wysokim cukrze, więc tego niskiego cukru nie poruszam. Ja zakładamy, startuję z poniżej stówki, czyli ze zdrowego pułapu i utrzymuję niski, coraz niższy cukier, aż nawet ekstremalnie poniżej 50 zjeżdżam, co pokazywałem na niektórych wykresach. Jeden z moich podopiecznych, który zaczynał zdecydowanie za wysokim cukrem. Ja już nie pokazuję tego, że te poziomy cukru przed postem też były za wysokie. Ja zaczynam dla uproszczenia w samym poście. Więc startujemy w przykładzie A z za wysokim cukrem, ale to, co jest pozytywne w wyniku postu, cukier spada. Spada w dniu pierwszym, spada w dniu drugim, nagle podskakuje i co lepsze, podskakuje odrobinę powyżej dopuszczonej normy. I można by spanikować i powiedzieć, ojeju, nagle jest coś źle. Takie sytuacje mogą się zdarzać. To na poziomie hormonalnym. Może się kortyzol wydzielić, który powoduje, że troszeczkę inne procesy są uaktywniane, organizm jest bardziej w stanie mobilizacji, może doprowadzić do bardziej intensywnej glukoneogenezy i może powodować, że ten cukier odrobinę podskoczy, a jeszcze weźmy poprawkę na pewne pomiary. Jeżeli on jednorazowo podskoczył na drugim, trzecim, czwartym dniu i spada, tak jak mamy na przykładzie A, czyli ta niebieska linia podskoczyła i spada, spada, spada i później ten cukier się utrzymuje, to można mówić, że wszystko jest ok. Prawda? Jest ok. Cukier już nie wraca, to była tylko jednorazowa sytuacja. Trzeci, najpoważniejszy przypadek, który wymaga innego postępowania w trakcie postu. I zaraz sobie porównamy postępowania dla mnie, dla przykładu A i zupełnie inne postępowanie dla przykładu B. Jakby wszystko pod kątem kontroli poziomu glukozy w surowicy krwi. Przykład B, czerwona linia. Kochani, bardzo wysoki cukier na starcie, spadek cukru w trakcie postu, ale niestety spadek do poziomu ciągle za wysokiego. Co lepsze, cukier podskoczył, spadł, podskoczył i utrzymuje się na wysokim poziomie, na za wysokim poziomie. To jest przykład konkretnego człowieka sprzed 2 tygodni może, który już w tym momencie jest na wyjściu po 21-dniowym poście. I teraz co trzeba z tym zrobić? O ile w przypadku moim i przykładu A, linia niebieska, My zostajemy na powolnych spacerach. Każde bardzo jakieś takie intensywne aktywności, ala zamiast marszu zaczynam biegać, mogą spowodować, że organizm zareaguje źle, za szybko spadnie cukier, a skoro sobie powolutku spada i normuje się w sposób bezpieczny dla nas, to nie ma sensu tego przyspieszać, nie ma sensu poprzez aktywność fizyczną wymuszać na komórkach pobranie tego cukru, tego nadmiaru cukru, którego w jednym i drugim przypadku nie ma. On jest niski. Inaczej postępowaliśmy tutaj, w przypadku tego przykładu B, czyli linii czerwonej. Kiedy zobaczyłem, że tak naprawdę jest spadek cukru, wzrost, spadek i wzrost i później, mimo zastosowania spacerów powolnych w tętnie 130 uderzeń na minutę serca, około godziny, gdzie naprawdę organizm pięknie spala kwasy tłuszczowe, nie musi nie wiadomo jak się namęczyć nad produkcją szybkiej energii i nie musi uruchamiać rozpadu białek, wtedy takie coś jest w zupełności wystarczające. Ale kiedy cukru jest za dużo, to można sobie zrobić pewien jakby interwał. Czyli jeżeli ja idę na 10-kilometrowy spacer, mogę sobie przejść 700 metrów, a 300 metrów przebiec. Przejść 700 metrów, 300 metrów przebiec. Przejść 700 metrów, 300 metrów przebiec, zwracając uwagę na to, żeby być komfortowo. Czemu to ma służyć? Ma to służyć temu, żeby w trakcie tego troszeczkę bardziej intensywnego wysiłku od spaceru, nie sprintu, nie mylić tego ze sprintem, bo tu jednak może to być zbyt obciążające chociażby właśnie dla zmiany ciśnienia, dla tego, jak funkcjonujemy w trakcie postu, to odrobinę szybsze poruszanie się spowoduje, że komórki chętniej wezmą ten cukier. Jeżeli zaczną go brać, to być może przede wszystkim jest duża szansa na to, że spadnie do takiego poziomu idealnego i będzie się utrzymywać i już nie wskoczy powyżej. W tym wypadku, tak jak tutaj mamy przykład B, wyjście jest bardziej w stylu keto. W każdym innym przypadku wyjście jest bardziej, bym powiedział, ustandaryzowane, a o wyjściach zrobię niedługo zupełnie inny film. Powiem Wam o trzech rodzajach wyjścia. Pierwsze sokowe, które Wam przedstawię i będziecie mogli spokojnie sobie z tego korzystać, i dwa inne troszeczkę bardziej pokombinowane. Jedno półspecjalistyczne, a drugie takie, bym powiedział, wysoce specjalistyczne właśnie dla ludzi z problemami z gospodarką cukrową w organizmie. Także mamy trzy różne przypadki, dwa różne postępowania. W przypadku moim i przykładu A, kiedy cukier spadł, nawet za wysokiego się utrzymał. Wszyscy spacerujemy. Jest ok. Nie musimy podganiać organizmu, żeby chciał wziąć nadmiar cukru, bo nie ma nadmiaru cukru. Natomiast jeśli Po jednorazowym nawet incydencie cukier wskakuje wysoko albo nie spadł nisko, cały czas jest wysoki, to tutaj możemy zmienić podejście do tematu i zacząć w trakcie marszu włączać przebieżki delikatne, troszeczkę truchtu, mieszać to, tętno będzie ustalone, nie będzie zakwaszenia, nie będziemy zamęczać organizmu, ale spowodujemy, że weźmie troszeczkę bardziej ochoczo nadmiar z nadmiaru cukru i ten cukier ma szansę spaść i wtedy być po bezpiecznej stronie. Proste postępowanie, jestem od tego, żeby dawać Wam rozwiązania, a nie utrudniać, więc jeżeli macie swoje sugestie, to proszę o informację pod filmem i pamiętajcie, ciśnienie i cukier must have na poście. O wynikach krwi nie wspomnę, bo też by się przydały, ale są pewne absolutne, absolutne minima. Cukier, ciśnienie.